Stresuję się, szczerze mówiąc, bardzo. Ja pochodzę z rodziny katolickiej, tak zwanej niepraktykującej, więc obce mi było zawsze takie życie zakonowe, jeżeli chodzi o katolicyzm. Jeżeli chodzi o moje dzieciństwo, to było takie bardzo dojrzałe, bo moi rodzice byli tak zapracowani, zabiegani, że właściwie nigdy nie mieli na mnie czasu i musiałam zawsze sama się sobą zajmować, więc od najmłodszych lat to czyniłam. I tak żyłam sobie, aż dożyłam wieku młodego, gdzie po prostu znalazły się owoce tego mojego życia przeszłego, tej samodzielności zbyt wczesnej. I zaczęłam szukać miłości i oparcia w innych ludziach i zaczęłam oczywiście od różnego rodzaju towarzystw. Oczywiście chodziliśmy na imprezy, często, często upijaliśmy się, jak to młodzież, ale ciągle czułam taką pustkę w sercu i nie rozumiałam tego. Ciągle szukałam tej miłości w świecie i nie mogłam jej znaleźć. Nie wiedziałam, gdzie ona jest, czy ona jest tak naprawdę. No i zdarzyło się, że kiedy już właściwie miałam wrażenie, że już sięgnęłam dna i że moje życie już nie ma sensu i myślałam o tym, żeby skończyć z sobą. Pojechaliśmy w tym czasie, jeździłam z orkiestrą, pojechaliśmy do Włoch i tam mieliśmy audiencję u papieża. Ja tak stanęłam przed tym papieżem, on taki biały, <laughs> spojrzałam na siebie i stwierdziłam, jaka ja jestem brudna. I już myślałam, że już nie ma dla mnie żadnej nadziei. I stałam przed tym papieżem i tak płakałam, on tak patrzy na mnie. Nie wiedziałam, co zrobić. No i oczywiście po tej wizycie zaczęłam być katolicko gorliwa. Szukałam prawdy w różnych odłamach takich charyzmatycznych, jeżeli chodzi o Kościół katolicki. Ale tam nie widziałam właśnie, nie mogłam znaleźć tego, czego szukałam, miłości. Ludzie byli bardziej tak skupieni na sobie. Próbowali tam mówić językami oczywiście i zaczęli mówić językami, skończyli i nie było rozmowy, jakie to było piękne, tylko jak ja pięknie mówiłem. I widziałam, że to było wszystko takie puste, po prostu to było ich ja. No i przypomniałam sobie, oczywiście Pan mi przypomniał o tym, że w mojej klasie jest pewna osoba, która się różni od wszystkich. I Pan jeszcze sprawił w tym czasie, że bardzo dużo czasu spędzałyśmy z sobą. I zobaczyłam, że, znaczy nie zwiastowała mi nigdy Ewangelii, ale zobaczyłam, że jej życie jest zupełnie inne od pozostałych. Na przerwach czytała słowo, była zawsze łagodna, zawsze chętna do pomocy i skierowana, i wzrok był zawsze skierowany na innych. I widziałam w jej życiu miłość. I poprosiłam ją, żeby mnie zabrała kiedyś właśnie tutaj na to miejsce. Pamiętam, że po raz pierwszy przyjechałam bardzo taka zestresowana.
Ale zobaczyłam, że to jest właśnie to, czego szukam. Ta miłość. I to mnie właśnie pociągnęło, że zobaczyłam Pana Jezusa, że On mnie kocha. Że jest osoba na tym świecie, która mnie kocha. No i tak się tak było, że raz przyjeżdżałam, później oczywiście znowu świat mnie pociągał, bo na początku starałam się. Chciałam bardzo być właśnie taka dobra. Oczywiście bez Pana. I oczyszczałam swoje życie z tych, znaczy próbowałam oczyszczać swoje życie, ale tak jak z tą starą szatą, że ciągle próbowałam dorzucić tą nową łatę i rozdarcie było jeszcze większe i grzech był jeszcze większy i nie umiałam nad tym zapanować. Aż w końcu przeczytałam słowo: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. I Pan Jezus mi powiedział, że ja jestem spracowana i obciążona nie tylko tym całym swoim życiem, ale też tym staraniem się o to zbawienie. A żem się nie starała, ale jeszcze miałam jeden problem. Ja się bałam, czy Pan mnie przyjmie taką, jaka jestem, z tym całym brudem mojego życia. I przeczytałam następne słowo: a każdy, kto przychodzi do mnie, nie wyrzucę go precz. Każdy. I tak jeden właśnie z braciem mi to tak zwrócił na to uwagę, że każdy, że nie ma różnicy, że Pan nie robi różnicy, czy to jest człowiek biedny, czy bogaty, czy ma w jego oczach jest jego wina wielka, czy mała, ale każdy, kto przychodzi, nie wyrzucę go precz. No i padłam na kolana i powiedziałam: Panie Jezu, stań się moim Panem i Zbawicielem. No i wtedy w moim sercu wstąpił błogi pokój, radość z Pana. No i od tej pory jestem Jego własnością. No i cieszę się z tego bardzo, bo każdego dnia, kiedy przychodzą różne doświadczenia, to mogę doznawać Jego miłości, że On, pomimo to, że ja często upadam i często moje życie nie wygląda tak, jakbym chciała, jak mówi Słowo Boże, to jednak zawsze mogę przyjść jak ten syn marnotrawny i On zawsze mnie przyjmuje z tą miłością.